Wielu mężczyzn przechodzi dokładnie przez to samo, czyli ich kobieta mówi, że go kocha, ale co weekend bez niego chce wychodzić do klubów ze swoimi koleżankami na tak zwaną Ladies Night. Chce tańczyć, pić, bawić się do rana, otaczać się obcymi mężczyznami, chce żyć chwilą. A ty, jeśli jesteś w takiej sytuacji, być może zadajesz sobie pytanie, czy jest to normalne, czy może tylko przesadzam, czy powinienem jej zaufać. I dzisiaj powiem Ci prawdę, której nie usłyszysz od swoich znajomych, a na pewno już nie od jej znajomych. Mianowicie kobieta, która regularnie chodzi do klubów, wysyła Ci jasny sygnał o swojej wartości, priorytetach oraz kim Ty jesteś dla niej. I jeśli Ty tego nie zrozumiesz, ona oczywiście będzie bawić się dalej, a Ty będziesz tylko tracił na czas z niewłaściwą kobietą. Jeśli ten temat jest dla Ciebie interesujący, dotyczy Twojej osoby bądź jakiegoś Twojego znajomego, koniecznie zostań do końca tego wideo, a dowiesz się czegoś, czego bardzo mało ludzi mówi. Witam na kanale Facet bez cenzury, gdzie omawiam tematy związane z kobietami, relacjami oraz tematy istotne społecznie. W tym miejscu pojawiają Ci się listy moich filmów. Jeśli któryś tytuł wydaje Ci się ciekawy, intrygujący, wejdź na mój kanał, sprawdź ten film. A jeśli Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, napisz, co Ty o tym myślisz oraz zostaw subskrypcję, aby nie przegapić najnowszego odcinka, który być może Ci w czymś pomoże albo po prostu dostarczy rozrywki. Dla Ciebie jest to chwila, nie przegapić najnowszego odcinka, a dla mnie będzie to znak, że robię dobrą robotę. Dlatego będę bardzo wdzięczny, jeśli zostawisz subskrypcję. Ale wróćmy już do tematów, czyli co, kiedy ona chce chodzić do klubu bez Ciebie. Bo tutaj jest cały clue tego, że to nie dotyczy sytuacji, kiedy Ty także lubisz chodzić do klubów, lubisz tańczyć, bawić się i tak dalej i chodzicie razem. Tutaj nie ma żadnego problemu. Jeśli oboje lubicie tę formę spędzania czasu, jest jak najbardziej ok. Problem zaczyna się wtedy, kiedy ona chce to robić tylko ze swoimi koleżankami, bez Twojej obecności w tym lokalu. I to może być bardzo niebezpieczne. Dlaczego tak jest? Myślę, że się domyślasz, ale zostań do końca, aby dowiedzieć się dogłębniej. Nawiasem mówiąc, nagrałem film już jakiś czas temu, w jaki sposób jej koleżanki rozwalają Twój związek. Tutaj Ci go podlinkuję, abyś mógł szerzej zapoznać się z tematem.
Klub, pamiętajmy o tym, że generalnie klub to nie jest miejsce tylko do tańca. To jest coś, co mówią ci kobiety, abyś ty naiwnie w to wierzył. To nie jest żadna sala fitness, to nie jest kawiarnia. Klub ma za zadanie podniecić, wystawić na pokusy, dać uwagę oraz dopaminę. To musimy sobie ustalić, że to jest prawdziwy cel. Gdy kobieta tam chodzi, no to po prostu szuka wrażeń, szuka atencji innych mężczyzn oraz testuje, jak wysoko stoi w hierarchii atrakcyjności, czyli jaka jest jej pozycja na rynku matrymonialnym. Czy ona podoba się mężczyznom, czy może mieć kogoś lepszego od ciebie. Oczywiście to wiąże się z tym, że po prostu bada opcje. Ona chce czuć, czy może mieć kogoś lepszego od ciebie. Oraz może być tak, że po prostu ona chce się czuć pożądana także poza swoim związkiem. I ty musisz być tego świadomy. I to jest kwestia związana z biologią. To jest emocjonalne oraz to jest społeczne. Ale na pewno nie jest to zachowanie kobiety zorientowanej na poważną relację, bo nie ma nic złego w tym, że singielka wraz ze swoimi koleżankami singielkami chodzi do klubu, aby poznać nowych mężczyzn, wypić, pobawić się, potańczyć oraz oczywiście poznać nowych mężczyzn. Jest to jak najbardziej ok, ale w sytuacji, kiedy żadna z tych dziewczyn nie jest w związku, a zwłaszcza kiedy mogą być w związku i ich partnerzy być razem w tym klubie. I to, jak podkreśliłem wcześniej, nie ma problemu. Ale kiedy są tylko same, no to już zaczyna się, tak powiem, zabawa. Kobieta, która ciągle mówi, że chce iść do klubu, nie sprawdza tego, co ty myślisz o klubach, tylko sprawdza ciebie. Czyli po prostu testuje, jak ty się zachowasz, jak bardzo ona może przekroczyć granice, które ty, mam nadzieję, że postawiłeś. Tutaj nagrałem film, jak testują kobiety, także to obejrzyj, poznasz temat lepiej. To jest właśnie tak. Ona testuje, czy ty masz granice, a jeśli ty jej postawiłeś te granice, to ona sprawdza, czy będziesz konsekwentny w ich egzekwowaniu. Czyli jeśli ona przekroczy granice, ona chce zobaczyć, co ty zrobisz. Czy będziesz miękki, ugniesz się, nie zareagujesz, albo zbagatelizujesz sprawę, no to uwierz mi, że ona w tej sytuacji będzie ciągle przekraczać te granice dalej i dalej. Nie ma innego wyjścia. Ona w ten sposób sprawdza, czy ty masz jakiś kręgosłup, tak, moralny, czy ty będziesz dominował tej relacji, czy tylko będziesz prosił. Ona sprawdza, czy ty jesteś liderem, który będzie ją prowadził, czy tylko dodatkiem do jej życia. No i oczywiście najważniejsze, czy ty potrafisz powiedzieć nie, gdy występuje taka potrzeba. Jeśli puścisz ją bez słowa, no to najprawdopodobniej przegrałeś. Jeśli zrobisz scenę, też możesz przegrać. Jeśli będziesz błagać, żeby została, no to przegrałeś na 100%. Już hierarchia waszego związku się ustanowiła, tak? Ona już w tym momencie jest wyżej od ciebie, bo ty błagasz ją o coś. Tak nie możesz robić, to po prostu jest bez sensu. W tej sytuacji masz zareagować jak mężczyzna, a nie jak chłopiec. Jak to zrobić? Powiem dalej, czyli zostań do końca. Jaka jest kobieta, która jest w trybie imprezowym kontra kobieta w związku? Jakie są różnice? A różnice, jak możesz się domyślać, są znaczące, ponieważ są to dwie różne postawy. Kobieta gotowa na relację, czyli najprawdopodobniej taka, jaką szukasz, chce stabilności, chce budować coś poważnego oraz wybiera spokój zamiast chaosu. Wybiera mężczyznę, tego jednego, zamiast atencji obcych facetów oraz nie potrzebuje klubów, aby znać swoją wartość. Natomiast kobieta w trybie imprezowym, ona szuka dopaminy. Chce być podziwiana przez obcych mężczyzn, potrzebuje adrenaliny, gra swoim wizerunkiem, ponieważ jeśli ona do klubu szykuje się dłużej i bardziej niż na spotkanie z tobą, jeśli razem gdzieś wychodzicie, albo po prostu na randkę z tobą, no to wiedz, że jest to bardzo niebezpieczne. To jest już problem. Jeśli ona piękniej wygląda na wyjścia do klubów razem ze swoimi koleżankami niż na randki z tobą. I od ciebie zależy, czy ty zareagujesz na to, czy będziesz to bagatelizował. Jeśli to zbagatelizujesz, uwierz mi, ona będzie posuwać się krok dalej za każdym razem. Ona, taka kobieta w trybie imprezowym, jest na etapie życia chwilą, czyli tu i teraz. Ona nie skupia się na planowaniu jakiejś przyszłości z jednym mężczyzną, tylko po prostu w tym momencie potrzebuje jakiejś zabawy z nowym kolesiem, tak samo poznaną osobą. No i trzyma swoje opcje w gotowości, czyli ona może znać jakiegoś mężczyzna, z którym nawet randkuje, nawet pisze, może nawet mają już seks, ale chodzi do klubów, aby poszerzać swoje opcje, dodawać ciągle nowe, by móc wybrać tego najlepszego. Tak jak widzisz, to nie są te same kobiety, nawet jeśli mogą wyglądać w ten sam sposób. Pamiętajmy o tym.
No dobrze, ale co tak naprawdę dzieje się w tych klubach? Tutaj omówię kwestie biologiczne oraz psychologiczne. Klub jest to środowisko, w którym robi się trzy rzeczy jednocześnie. Czyli wywołuje podniecenie, tak? Muzyka, tłum, dotyk, no, w tańcu jest dotyk, światło przyciemnione oraz alkohol. No i to wszystko programuje twój mózg, stymuluje twój mózg w odpowiedni sposób. Druga rzecz, daje natychmiastową walidację, czyli kobieta dostaje spojrzenia obcych mężczyzn, obcy mężczyźni ją zaczepiają, podrywają, dostaje różne propozycje, jedne bardziej odważne, drugie mniej, oraz dostaje także komplementy, czyli coś, co kobiety uwielbiają. No i to niestety wszystko działa jak narkotyk. Oraz trzecia rzecz, to klub zwiększa ryzyko zdrady emocjonalnej. Nie tylko fizycznej, ale i emocjonalnej. Dobrze, ale jak reagować? Tutaj najważniejsza zasada. Postaw jasne granice i zdefiniuj swoje zasady. Musisz to powiedzieć bezpośrednio, bez domyślania się, bez ukrywania czegokolwiek. Ty nie zabraniaj jej niczego, po prostu zdefiniuj jej, co jest dla ciebie ważne i później pozwól jej wybrać. Powiedz wprost, ale spokojnie. Na przykład coś takiego. Kluby są dla mnie nieakceptowalne. Jeśli potrzebujesz takiego stylu życia, masz do tego prawo i ja to szanuję. Ale nie jest to relacja dla mnie. Koniec. To jest wszystko. Bez krzyku, bez kłótni, bez kontroli oraz bez ultimatum. Ty postawiłeś granice, a teraz ona zdecyduje, czy uszanować to, czy przekroczyć i robić to, co ona chce. Jeśli wybierze kluby, no to masz sprawę jasną. Dziękujesz jej za wspólnie spędzony czas, za współpracę i wychodzisz, kończysz tę relację. To jest sprawa krótka i szybka. A jeśli ona wybierze ciebie, no to jest szansa na powodzenie tej relacji, ponieważ ona rozumie twoje zasady i je szanuje. To jest duży plus. Co w takich sytuacjach robi mężczyzna o wysokiej wartości, który jest pewny siebie, wie, ile jest wart? Po pierwsze, mężczyzna nie rywalizuje z klubem, nie kontroluje, nie robi żadnych afer, ale oczywiście też nie akceptuje braku szacunku wobec związku. Czyli jeśli ty jej powiedziałeś, że sobie tego nie życzysz w relacji, żeby ona chodziła sama z koleżankami, singielkami do klubów, a ona mimo wszystko tego chce lub to robi, no to masz sprawę jasną. Mężczyzna, który zna swoją wartość, nie boi stracić się kobiety, która ma mentalność singielki, tak? Chce spotykać się z innymi singielkami, chodzić do klubów i tak dalej. On, taki mężczyzna o wysokiej wartości, umie odejść bez żalu, bo on po prostu wie, że znajdzie sobie kobietę lepszą, dlatego nie boi się stracić tej, która nie szanuje jego i jego zasad. Kolejna rzecz, wybiera kobiety, które są gotowe na spokój, a nie na chaos. No i ostatnia rzecz, taki mężczyzna buduje związek, <clears throat> który nie wymaga ciągłego ratowania, czy to kobiety, czy relacji. Kobieta, która potrzebuje ciągle klubów, mówi ci swoim zachowaniem coś bardzo ważnego. Mianowicie, nie jestem gotowa, by budować z tobą coś poważnego, by budować z tobą poważnego życia. I tutaj podkreślam, dotyczy to tylko sytuacji, kiedy ona chce chodzić do klubów bez ciebie, ponieważ jeśli razem chodzicie, razem to lubicie, nie ma żadnego problemu. I ty musisz umieć to usłyszeć, tak? Musisz umieć interpretować jej zachowania. I nie ratuj jej, nie baw się w wybawcę, nie naprawiaj oraz nie zmieniaj, ponieważ nikt nie zmieni się, jeśli tego sam nie chce. Kobieta, która jest gotowa do związku, ona nie ucieka w kluby, czyli w atencję innych mężczyzn. Kobieta, która jest gotowa w związki, ucieka z klubu właśnie do mężczyzny, który daje jej bezpieczeństwo oraz stabilizację. Jeśli ona ciągle chce się bawić, oczywiście ma do tego prawo, to jest jej życie. Ale to znaczy, że ona nie chce iść przez swoje życie razem z tobą. Dojrzały mężczyzna nie ściga chaosu, on po prostu zostawia go za sobą. Jeśli podobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, co Ty o tym myślisz, czy Ty pozwalasz swojej kobiecie chodzić do klubów z koleżankami bez Ciebie, a może kiedyś tak było, napisz, jak się to skończyło, może było ok, jestem ciekaw Twojej historii. Sprawdź koniecznie, czy zostawiłeś subskrypcję, aby nie przegapić najnowszych odcinków, które być może Ci w czymś pomogą. Dzięki serdeczne za dzisiaj i widzimy się wkrótce. Cześć!